Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. Dzisiaj sauté, czyli taka bez makijażu i bez pielęgnacji. Przy Was właściwie to wszystko zrobię. Mam dużo też do powiedzenia, bo chcę dzisiaj taki odcinek troszeczkę przegadany, a to odcinek jest z wiejskiego domu, jak widzicie. Pewnie jak oglądacie moje filmy regularnie, to poznajecie, że jestem na Podlasiu. I teraz tak, będzie trochę ciemniej, dlatego że niestety nie mogę postawić lampy, bo lampa się tu nie mieści. Więc sam aparat, mam nadzieję, że dźwięk będzie dobry, bo kupiłam sobie nowy mikrofon, bo widzicie, ja też w ten kanał trochę inwestuję. Ten mikrofon mi źle nagrał, więc musiałam dogrywać dźwięk, więc tak to było byle jak w tym filmie. I teraz pielęgnacja. Nie mam nic na twarzy. Zaczynam od pielęgnacji. Buzię zmyłam oczywiście, bo wiadomo, że twarz po nocy też trzeba umyć, więc płynem micelarnym tonikiem i teraz daję wodę różaną, którą uwielbiam. To jest ta woda różana z Dom i Uroda, Bio Agadir. Przepięknie pachnie, cudownie, często po nią sięgam. I często też rano sięgałam po tonik D' Alchemy. To też fajny tonik, pięknie pachnący, ale niestety już mi się kończy. On pachnie tak pomarańczowo i rano to jest taki zastrzyk energii. No i teraz na to witamina C. Wieczorem używam retinolu. Widziałyście u mnie Retinol Basiclab, to jest ten 0,3%. Bardzo fajnie mi się sprawdza na razie, bo chodzi mi o takie aspekty nawilżające, takie wiecie, odczuciowe na razie, bo jeszcze nie wiem, jak on działa, a rano witamina C też Basiclab, to jest ta nowa witamina C, którą mam. I ona jest taka żelowo-wodnista. Bardzo lubię takie konsystencje rano, więc nakładam sobie ją na buzię i ja często tak robię, że wklepuję. Czyli oklepywanie też bardzo dobrze działa na skórę, bo powoduje właśnie takie lepsze ukrwienie, minimalizowanie zmarszczek. Nie wiem, podobno działa super, więc ja tak. Mam kosmetyki Bingo Spa w poprzednim odcinku, a tutaj mam kolagen. Właśnie kolagen postanowiłam pokazać teraz. Jest to taki płynny kolagen. Ja nie wiem, jak się ustosunkować do tego. Jedni twierdzą, że kolagen nakładem na twarz działa, inni twierdzą, że nie działa. Ja miałam, bo właściwie już skończyłam, jeszcze mi tam niewiele zostało, ale mam w Warszawie takie serum kolagenowe i ono było gęste i czasami zostawiało taką, wiecie, warstewkę na mojej skórze. Natomiast ten kolagen jest rzadki. Może to być plus, a może to być minus, więc ja Wam pokażę, o tak może wyżej, że on jest rzadkawy, taki wodnisty, ale to mi się bardzo podoba. To jest 100% kolagen i ja sobie go po prostu doklepuję. Teraz po tej witaminie C troszeczkę na moją twarz, pod oczami.
I teraz, dlatego żeby, bo wiecie, kolagen ma też tendencję właśnie do kruszenia się i też troszeczkę się go nakłada, nie za dużo, tak żeby nie przesadzić, więc kolagen. I dalej, co jeszcze na dzień? Tak, nakładam albo leciutkie serum i tutaj mam właśnie Kire Skin, już właściwie takie, można powiedzieć, do połowy wykończone, więc to jest takie serum dzienne. Albo od pewnego czasu zamiennie używam serum Bosphaera, to jest serum rozświetlająco, to wam powiem, jak ono się nazywa, rozjaśniająco, rozświetlające, tak. I ono jest z witaminą C i jest tłustawe, bo to są też olejki, ale jest tak fantastyczne, słuchajcie, bardzo szybko się wchłania i trzeba przemieszać, bo jest to serum dwufazowe. Ja mam Koi, też dwufazowe. To jest drogie serum, to jest zdecydowanie tańsze i to się wolniej wchłania, choć też fajnie się wchłania, ale tego używam na noc. To już jest właściwie wykończone, tam niewiele mi zostało, chyba tyle. Lubiłam używać bardzo ze względu na zapach, ze względu na wchłanialność, bo ono było jest z kwasem hialuronowym, ale to jest, słuchajcie, świetne na dzień, bo ono jest tak szybko się wchłaniające, że tutaj nie zauważycie jakby tej tłustej warstwy w ogóle, więc ja dokładam sobie jeszcze delikatnie tego serum. Ja wiem, że forma witaminy C już była, zdaję sobie z tego sprawę, ja tak robię, wy nie musicie. Czasami nie zwracam uwagi na to, że tu też jest witamina C. Nie nakładam tego codziennie, w zależności od tego właśnie, które serum ląduje na mojej buzi, ale dzisiaj postanowiłam, że sobie dołożę i naprawdę wchłania się super, buzia jest mięciutka. Bardzo lubię używać tego kosmetyku. I teraz pod oczy różne kremy, ale dzisiaj marka Jadach. To jest bardzo też fajny krem, naprawdę wydajność, kosmetyk ogromnej pojemności, gęstawy, z czerwonym żeńszeniem i lubię go używać, chociaż tutaj też czasami mam inne kosmetyki pod oczy. Wiecie, w wiejskim domu mam inne, część zabieram ze sobą, nie zostawiam tutaj, a część zostaje, więc czasami jest tak, że ta pielęgnacja tutaj jest inna. Pewnego czasu używam serum na rzęsy i brwi, to jest marka SKINLABO, serum ze szczoteczką i teraz tak, nie powiem Wam jeszcze, że ono cudownie działa, ponieważ używam od niedawna, więc rano i wieczorem nakładam sobie tak jak maskarę na swoje rzęsy i na brwi. Zaraz jeszcze o brwiach Wam powiem. I muszę Wam powiedzieć, że troszeczkę jakby te rzęsy wydają mi się dłuższe, a poza tym co mi się w tej odżywce podoba, to to, że nie ma tutaj tak podrażnień oczu, nic mi nie piecze, co się różnie zdarza, tak? Bo przy odżywkach jest to różnie. Ostatnio, słuchajcie, bardzo dobrze mi się sprawdza tani krem. To jest krem marki Eveline Cosmetics, kokosowy, nawilżający. W tej serii jest jeszcze odżywczy i obydwa fajnie nam się sprawdzają. Używamy razem z mężem, tutaj właśnie w wiejskim domu. Powiem szczerze, że ten nawilżający przywiozłam z Warszawy, dlaczego? Dlatego, że on bardzo fajnie mi się sprawdza pod makijaż, szybko się wchłania, nawilża. Ja nie mówię, że to są cudowne kremy, Ale jeżeli na dzień nie macie jakiegoś takiego fajnego właśnie kremu, który by Wam się szybko wchłaniał i który by nawilżał i miał dobry skład, bo one mają dobry skład, te kremiki, to powiem szczerze, że te fajnie się sprawdzają. Bardzo fajnie się na tych kremach trzyma makijaż, więc oba kremy tak na dzień mogę Wam polecić. Ten nawilżający może dla skór takich bardziej mieszanych, natomiast ten odżywczy dla skór suchych, ale mówię na dzień, bo na noc wydaje mi się, że one są jednak niewystarczające. No i oczywiście bardzo ważna rzecz, krem z filtrem. Ja mam kilka, mam też kropelki marki Sensum Mare, które uwielbiam, ale zostały w Warszawie. I ten krem z filtrem daję teraz na buzię. Szybki makijaż CC Lumene. Mam dwie wersje tego kremu. Ten, który teraz nakładam, to jest mój stary. Ta starsza wersja bardziej mi się podobała, bo ona była taka lepsza dla skór mieszanych. Natomiast ta nowsza wersja wydaje mi się, że jest lepsza dla skór suchych. Więc jeżeli macie suche skóry, to ta nowa wersja jest taka bardziej rozświetlająca. Natomiast ta stara jest taka bardziej matująca, zakrywająca pory, dlatego jak Wam o nim mówiłam w filmiku o kosmetykach z zebra.pl, ja Wam go podlinkuję tutaj gdzieś, on się pojawi, nie wiem czy z tej strony, czy z tej, bo ja już jak patrzę w kamerę, to nigdy nie pamiętam. To mówiłam bardziej też o tym, dlatego że tamtego raz chyba użyłam, ale ta pierwsza wersja dla mnie osobiście jest zdecydowanie lepsza. Kolejna rzecz, które z Was zgadły, że coś się zadziało z moimi ustami, to pewnie będzie widoczne w filmie. No właśnie, najpierw powiem tylko tyle, że zdecydowałam się na makijaż permanentny brwi i ust. I brwi mam zrobione. To jest taka zwana metoda pudrowa. Bardzo delikatna. Bardzo mi się teraz ten efekt podoba, natomiast po zrobieniu to był koszmar, po prostu nie mogłam na siebie patrzeć, bo one były tak ciemne. Poza tym ja zawsze jak sobie sama robiłam, to końcówki były ciemniejsze, a przody były troszeczkę jaśniejsze, więc to tak naturalnie wyglądało. Natomiast pani mi zrobiła tak od początku, one na początku właśnie tak wyglądały, że ciemne, wiecie, całe i po prostu <laughs> ja się czułam strasznie w tych brwiach. Natomiast na ustach, wy tego nie zauważycie, bo to jest bardzo delikatny kolor. To jest kolor naturalny, który tylko i wyłącznie podkreśla mój osobisty kolor ust, bez robienia jakiegoś ciemnego, dlatego że ja nie chciałam ciemnego odcienia, ponieważ ja i tak, i tak maluję pomadką, robię dla Was makijaże, więc nie chciałam, żeby ten kolor był mocny. Więc on jest leciutki, naprawdę, ale zwróćcie uwagę, że tak, kontur mam, bo ja konturu zupełnie już nie miałam swojego, bo z wiekiem ten kontur zanika. Ale nie mam też tych ust takich przerysowanych. Natomiast ona mi jeszcze dołożyła <laughs> 1 ml kwasu, namówiła mnie tak właściwie na miejscu.
I to był dramat. Jak ja wróciłam, słuchajcie, ja już nie chcę Wam zdjęć wstawiać, to ja byłam załamana. Po prostu pierwszego dnia to jeszcze było super, ale drugiego te usta były takie, nie dość, że czerwone, to jeszcze opuchnięte, po prostu dramat. Ja powiedziałam, że nigdy never, bo kiedyś ja już miałam kwas hialuronowy, ale ten kwas hialuronowy był tylko w ilości 0,5 ml, więc to było niewiele i to wyglądało delikatnie. 1 ml to już jest sporo. Natomiast w tej chwili ja bardzo jestem zadowolona z tych ust. One po prostu nabrały swojego kształtu. Jeszcze są suche i ja dzisiaj celowo ich nie malowałam. One nic nie są pomalowane. One są suche od makijażu permanentnego. Pani powiedziała, że przez jakiś czas mogą być przesuszone, więc mam je nawilżać. Najpierw od niej dostałam taką specjalną witaminę do smarowania, a teraz po prostu pomadki. Zamówiłam sobie też tanią pomadkę właśnie z filtrem, bo ważne jest to, żeby po makijażu permanentnym używać filtrów na usta i na brwi. Ja patrzę, że już 13 minut 59, słuchajcie, sekund, a ja jeszcze mam tyle Wam do powiedzenia, że szok, więc nie wiem, ile ten film będzie trwał. No trudno, wybaczcie mi, że będzie dłuższy. W każdym razie brwi wyglądają jeszcze nieestetycznie, ponieważ one schodzą i te brwi będą jeszcze do poprawki, bo to trzeba zrobić po raz drugi. Natomiast ust nie będę już poprawiała. Mogłabym poprawiać, ale nie chcę, dlatego że one mi już wystarczą. Nie chcę ich poprawiać. Natomiast brwi będę musiała jeszcze poprawić, bo tutaj widzę, że końcówek nie ma. O, widzicie? Ja wam tak może bliżej, to nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne, bo mówię, dzisiaj jest ciemno, więc pewnie niewiele zobaczycie. W każdym razie kolor mi się podoba, bo ona mi zrobiła taki chłodny, ale nie jest to taki szary, nie jest to brąz. Naprawdę, jeżeli chodzi o kolory, to jak ktoś ma dobrze dobrany kolor, to nie widać, że to są brwi robione, więc ja mam nadzieję, że u mnie to nie będzie widoczne, a i tak, i tak ja będę sobie je poprawiała. Jak będę robiła makijaż, to będę sobie je poprawiała i powiem Wam szczerze, że po tej odżywce ja troszeczkę widzę swoje rzęsy, czego wcześniej nie widziałam. One się jakby przyciemniły, używam je, bo wiadomo, że to trzeba jeszcze poużywać, żeby było dobrze. Zrobiłam sobie też odrosty. Widziałyście w poprzednim filmiku, bo też niektóre z Was pisały mi w komentarzu, że włosy zmieniłam. Zrobiłam odrosty tylko i wyłącznie. Nie chciałam już tych końcówek robić, bo końcówki są jasne, suche, więc nie chcę ich jeszcze dodatkowo przesuszać. Zrobiłam ciemniejsze odrosty, czyli takie troszeczkę ombre mi się pojawiło na mojej głowie. Odrost się zmyje, więc on nie będzie taki ciemny, więc to jeszcze się zniweluje. Pokażę Wam jeszcze ze SKINLABO, bo mam taki kosmetyk, który jest tak zwanym serum pod oczy. I teraz tak, jak go nałożyłam po raz pierwszy, to byłam przerażona, bo on mi tak dziwnie skórę pociągnął, jakby trochę przesuszył, ale tak naprawdę później zauważyłam, że to jest kosmetyk, bo oni tam właśnie rekomendują te kosmetyki, że to natychmiastowy lifting i tak dalej, że ten kosmetyk faktycznie liftinguje, czyli jakby on ściąga skórę, ale też no nie robią się zmarszczki, on jakby pociąga ją, nie wiem jak to działa. W każdym razie ja na to i tak nakładam krem, teraz nałożyłam odwrotnie, bo zapomniałam o nim, więc chciałam Wam go pokazać. Jak nakładam najpierw i ten kosmetyk, czyli to serum, to ono mi troszeczkę pociąga delikatnie. Nie mówię, że to jakieś tam, wiecie, cudowne pociągnięcie, ale tak jakby napina tę okolicę, a potem nakładam krem i faktycznie Trochę tutaj jest lepiej. To są kosmetyki z dobrymi składami, a ceny są przystępne. Nie są takie bardzo drogie. Tutaj w wiejskim domu mam korektor z Bell, ja Wam go kiedyś pokazywałam, to jest korektor z Biedronki. I muszę Wam powiedzieć, że ja go tutaj używam. On jest taki żółtawy. Dosyć fajnie mi się sprawdza. Może nie jest cudowny, ale też w miarę zakrywa tak delikatnie moje cienie. Rozjaśnia tę okolicę, bo to jest korektor przeznaczony tylko i wyłącznie w okolice właśnie pod oczami. Puder nam, puszkiem. Muszę go troszeczkę bardziej wyjąć. Jak ja nie lubię go wyciągać, ten właśnie nie wiem, gdzie tu zamysł po prostu. Producenci, którzy coś takiego robią, to chyba nie mają pojęcia, to chyba faceci nie wiedzą, że taki puder potem ciężko jest wyjąć. Na szybko taka paletka z Miss Sporty, ja już kiedyś Wam ją pokazywałam, więc ten makijaż tutaj nie trwa zbyt długo. Jasny taki brązik na załamanie. Ciemny brąz w kącik. Na dolną powiekę też dam ten ciemny. One są delikatne, nie są zbyt mocno napigmentowane, więc krzywdy sobie nimi nie zrobię. A tutaj nie muszę mieć, słuchajcie, jakiegoś wielkiego makijażu. Tak naprawdę to ja się tak na co dzień tutaj nie maluję, ale robię go dla Was. Chociaż jak wyjeżdżam gdzieś na przykład do miasta, czy potrzebuję, nie wiem, dobrze wyglądać, lepiej niż tak bez niczego, to wtedy robię makijaż. Na całą powiekę to jest taki jasny, satynowy. I też w kącik go daję, tak żeby ten kącik rozjaśnić. Ciemna kredka Celia jakaś, nie wiem, bo ja tutaj te takie kredki przywiozłam, których na co dzień nie używam. I ona jest chyba za słabo zatemperowana, ale już mi się nie chce jej teraz temperować. Więc na linię wodną to jest najważniejsze, żeby przyciemnić sobie linię rzęs i trochę na dół. Tusz Varieté, który bardzo lubię, dlatego że on mi pięknie te rzęsy podnosi, ale to już taka końcówka, więc może nie być dobrze. Ten film nie będzie w takiej bardzo dobrej jakości, słuchajcie, dlatego że tu jeszcze nie podłączyliśmy tej anteny. Mąż nie może się przebić, nie wiem, nie ma czasu, bo tak naprawdę to on tutaj był 2 tygodnie, ja dopiero teraz przyjechałam sam, bo miał tutaj, no pracował trochę tutaj w okolicy i tutaj mieszkał, ale powiem Wam, że jak przyjechałam, trochę się obawiałam, jak to będzie właśnie, wiecie, z porządkiem w domu, a się okazało, że to było tak czysto, więc ja jestem w szoku, że tak sobie tutaj radził.
Więc ja tu jestem od niedawna. Byłam w Warszawie, na razie tu będę półtora tygodnia, potem jadę, bo mam badania onkologiczne, więc tak i tak stąd muszę jechać. I teraz tak, szybko włosy. Dzisiaj nic nie będę wielkiego właściwie z nimi robiła, bo one są dobre. Tutaj ich tak mocno, wiecie, nie układam, ale przez to, że zrobiłam sobie te odrosty na taki ciemny brąz, czy to nie wiem jak tam ten kolor się nazywa dokładnie, to zwróćcie uwagę, że te moje jasne trochę się ochłodziły i fajnie wyglądają. Miałam je kręcić na lokówkę. Mam taką lokówkę tutaj z Biedry, bardzo dobra lokówka za grosze, ale nie chce mi się. Wydaje mi się, że dobrze jest tak jak jest. I teraz jeżeli chodzi o usta, to delikatnie sobie je tylko nawilżam. Zresztą tak, jeżeli się zdecydujecie na robienie ust, to pamiętajcie, że niewielką ilość to po pierwsze, po drugie musicie uzbroić w cierpliwość, bo one są opuchnięte, mogą się pojawiać takie guzki, które się po pewnym czasie wchłaniają, także to są niestety skutki uboczne. Powiem Wam jeszcze o pielęgnacji ciała, dlatego że ostatnio właśnie do pielęgnacji ciała używam kosmetyków marki Bingo Spa. Wybrałam sobie kilka. Zacznę może od szamponu. Używam go od niedawna, ale słuchajcie, on jest tak wydajny. Duża pojemność, no może niewygodne są tylko te korki. Jest to szampon kolagenowy z kwasami AHA, który bardzo dobrze oczyszcza skórę głowy. Jest też bardzo ważne, że jeżeli nie oczyścimy tej skóry głowy dobrze z pozostałości lakieru, pianek, bo wiadomo, jakichś tam produktów do stylizacji, no to te włosy faktycznie są klapnięte, są takie dziwne. Natomiast ten bardzo fajnie oczyszcza, on ma też za zadanie jakby zwiększać objętość włosów. Naprawdę bardzo ciekawy produkt. Mam żel pod prysznic taki czekoladowy i jest to żel, który ma nam dobrze oczyszczać skórę, delikatnie nawilżać. Przepięknie pachnie, naprawdę. No żel jak żel, słuchajcie, też nie zauważyłam jakichś jego cudownych właściwości. Bardzo przyjemnie się go używa. Ja go używam od niedawna też, bo miałam jeszcze żele, więc nie chciałam dublować. Czyli taki, można powiedzieć, przyzwoity kosmetyk. Mam też taką wielką puchę odżywki, czyli po tym szamponie używam odżywki i ta odżywka jest dla mnie bardzo dobra. Dlaczego? Dlatego, że ja mam cienkie włosy, dlatego, że nie potrzebuję takich odżywek, które by mi, wiecie, te włosy skleiły, więc potrzebuję tego typu kosmetyku, który mi je odżywi, nawilży, ale nie, te włosy nie będą przyklapnięte, te włosy nie będą przetłuszczone. Żywia, ale nie w takim mocnym stopniu, czyli dla pań z włosami cienkimi, z przesuszonymi, to może być też fajny kosmetyk, dlatego że ona dodatkowo właśnie zawiera kolagen, czyli kolagen nawilża nam włosy. Tego kolagenu, który Wam wcześniej pokazywałam na twarz, można również używać włosów, do ciała.
Także taka pucha odżywki, to jest litr, ja dam jeszcze swojej córce, bo chyba sama tego nie zużyję, więc taka pucha litrowa i nie pamiętam już ceny, ale ja Wam wszystkie kosmetyki podlinkuję, więc sobie sprawdzicie. Ale chyba najbardziej podobają mi się kosmetyki do ciała, słuchajcie, dlatego że każda z nas z wiekiem niestety to ciało nasze traci na jędrności, poza tym pojawia się celulit. Celulit to nie jest tylko charakterystyczna pań dojrzałych, ale celulit pojawia się również u osób młodych, więc z tym celulitem warto walczyć. Ja używałam wcześniej innych kosmetyków, które tak też fajnie mi się sprawdzały, natomiast od niedawna używam tych właśnie marki Bingo Spa i tutaj mam taki kosmetyk do okładów, kosmetyk z algami, przepięknie pachnie, ja już go sporo użyłam, powiem szczerze, niedawno go zaczęłam używać, no ale na ciało to trochę więcej schodzi. Zapach jest obłędny, trochę miętowy, ale bardzo ładny, naprawdę bardzo przyjemny i nakłada się go, okręca się w ciało folią, odczekuje się kilka, tam 20 powiedzmy do pół godziny, zdejmuje się folię, wklepuje, ale ja jestem leń, nie chce mi się, słuchajcie, okładać. W ten sposób, że ten preparat wcieram w swoje ciało i muszę Wam powiedzieć, że fajnie mi się sprawdza, faktycznie tak jakby ten celulit troszeczkę był mniejszy, ale może to schudłam, a schudłam w ten sposób i powiem Wam jak, przestałam jeść mięso.
Ja trochę, wiecie, też
Bo tak naprawdę przeczytałam, znaczy już dużo wcześniej przeczytałam o temat grup krwi i diety właśnie według tych grup i okazało się, że moja grupa krwi, czyli A, nie powinna jeść mięsa. I jak odstawiałam mięso, słuchajcie, to trochę schudłam i ten celulit też się zmniejszył, ale może to też trochę zasługa tych kosmetyków. A drugi to jest taki koncentrat też do wcierania, algowy, bardzo fajny, bardzo też ładnie pachnący. Przepięknie. Także tych dwóch kosmetyków używam zamiennie i mam nadzieję, że celulit się zmniejszy. Dawno nie nakręcałam vlogów, nie pokazywałam Wam książek. Jeżeli obserwujecie mojego Instagrama, a zachęcam Was do tego, jeżeli nie macie, to załóżcie hanellatv 2018 i tam pokazuję czasami to, czego nie pokazuję na YouTubie. Nie doczytałam jeszcze, ale bardzo fajna książka Małgorzaty Rogali, Kopia doskonała. Mam dwie części tych książek. Ja ostatnio, słuchajcie, zasypiam i czytam mniej niż wcześniej, ale jest to taki fajny kryminał, lekki, przyjemny, naprawdę bardzo dobrze się czyta. Dalej, kolejna książka, którą przeczytałam, to jest książka Frida Kahlo o Fridzie. Bardzo dobra też, szybko się czyta, cała jej historia, właśnie jej życia, miłości i tak dalej. Jest też film na Netflixie, jeżeli nie chcecie przeczytać książki, to możecie sobie znaleźć film. Natomiast teraz też zamiennie, bo ja tak wiecie, czasami dwie książki naraz czytam. Zaczęłam czytać Książkę Harlana Cobena W domu. Tę książkę przeczytał mąż. To jest thriller, typowy thriller. Jeżeli lubicie Cobena, nie czytałyście, to mąż stwierdził, że świetna, więc ja zaczęłam czytać i jak na razie bardzo mi się podoba, więc trzy książki do wyboru dla Was. Pod naszą nieobecność mąż pomalował taras, dlatego że jak jest pies, to niestety tej czynności nie da się wykonać, bo Majusia by to wszystko rozniosła. Także no, jest piękny, równy, schody również, jestem zadowolona bardzo. Słoneczniki, zobaczcie jakie, trochę muszę ściemnić, bo jest teraz za jasno. O, takie słoneczniki, Majusia. O, zimno jest tak, słuchajcie, że się nie da wytrzymać, nie da się wyjść. A te kwiaty, te rudbekie przesadziliśmy od sąsiadki, bo ona się tych kwiatów zaczyna pozbywać, bo ma ich sporo. I wczoraj je wsadziliśmy. A zobaczcie, co mi zrobił kret. Mąż nie miał czasu się tym zająć, bo pracował, więc krety zniszczyły nam całą działkę. One są pod ochroną, ja wiem, ale zobaczcie, nie, no to co po prostu, to jest granda. Koło mojej róży, wszędzie dramat, dramat dramatów. Kolejna rudbekia, którą przesadziłam, która mi się przyjęła. Wycięłam już piwonię, bo to trzeba zrobić. Potem je przykryjemy. Tę muszę chyba podnieść do góry. No a reszta to słuchajcie, wiadomo, jak to na jesieni. Trzeba będzie się zająć. Ja trochę wczoraj pieliłam, bo trzeba było to zrobić. Tu kolejna rudbekia. Nie wiem, czy jeżówka. Jedni twierdzą, że jeżówka i rudbekia to to samo. Dajcie znać. Tutaj też masakra. To wszystko będzie przerabiane. Więc na razie tutaj tym się nie zajmuję. Pięknie mi, zobaczcie, rośnie thunbergia. Aż szkoda, że jest tak zimno. Mam nadzieję, że jeszcze będzie zielona do października. My chyba w zeszłym roku to ją, nie wiem, pod koniec października chyba wyrywaliśmy albo w listopadzie. Wiciokrzew pięknie kwitnie, też jestem zadowolona. No a reszta to wiadomo, tu jeszcze będzie malowana balustrada, bo też trzeba ją odświeżyć. Także tak to wygląda. Słuchajcie, trzeba będzie się tym naszym ogrodem zająć. Ja potem będę chciała posadzić dużo kwiatów, więc na razie to jest tak, jak jest, ale na wiosnę przybędzie. Kupiłam nasiona. Patison dostaliśmy też od sąsiadki, więc sobie leży, ale nie da się tu siedzieć, więc zmykam do domu, słuchajcie, bo jest za zimno. W domu też jest ciemno. Chciałam Wam pokazać, słuchajcie, bo zabieram się za renowację mojego stołu. Te z Was, które oglądacie mnie regularnie, to ten stół już widziałyście. Jest ciemno, więc ciężko mi go pokazać. Natomiast teraz dla tych, które nie widziały, jest to stół, który kupiłem ja na kolanach, tak <laughs> będę się przesuwać, który kupiłam 4 lata temu, tak. Tak jak się tutaj wprowadzaliśmy, za 600 zł z krzesłami, ale nie tymi jasnymi. Tamte krzesła mamy, część w domu, część na strychu, ale one były tak niewygodne, że nie dało się na nich siedzieć. I ten stół jest ponad stuletni, to jest oryginalny polski stół, to nie jest stół z Holandii, Niemiec. I trochę dziwnie wygląda, bo nogi są innego koloru, blat jest inny i one są dodatkowo jeszcze popękane. Ja się za niego tak zabierałam, zabierałam, ale na razie to mi się tak podobało, że są takie z patyną, wiecie, takie zniszczone. Natomiast teraz pomyślałam, że jednak go odświeżę. I myślałam, że będzie pogoda i teraz to zrobię i Wam to pokażę, ale niestety nie ma pogody, więc nie pokażę Wam tego, jak robię. Mąż kupił specjalne takie maszyny do zdzierania tej powierzchni, więc sama to zedrę i pomaluję takim lakierem, czy to jest lakier Obejca, nie wiem jak mamy tutaj na parapetach. Więc to będzie ten kolor na stole, słuchajcie, jest wszystko. Ja Wam powiedziałam, że tutaj to takie komputery stoją, no niestety jest to też dom niewielkich rozmiarów, więc gdzieś musimy się z tym zmieścić. Powiem Wam, że te usta jeszcze sprawiają mi problem z mówieniem, więc jak seplenię, to mi wybaczcie, bo jakoś tak dziwnie mówię przez nie. W każdym razie renowacja stołu będzie i jak zrobię ten stół, to Wam pokażę, jak wyszedł. Pokażę Wam jeszcze lampę, którą mąż mi powiesił nad zlewem, ponieważ tutaj było ciemno. Na suficie mamy halogeny. Akurat w tym miejscu nic nie było i wieczorem to ciężko mi było zmywać, bo praktycznie nic nie widziałam. A ta lampa, słuchajcie, to jest lampa bardzo stara. To jest lampa, jakie kiedyś wisiały na słupach tych oświetleniowych. Ja już tych lamp nie pamiętam. Ona była niebieska, nie wiem, czy pamiętacie, dajcie znać. W każdym razie mąż ją przemalował na czarno. W środku jest biała, a na zewnątrz czarna. I tu jest taki kabel i to tak w formie takiego pająka wisi. Bardzo mi się to podoba. No jestem zachwycona, dlatego że w końcu, słuchajcie, super wszystko widać. I mogę zmywać wieczorem, mogę coś robić, nawet blat mi się oświetla, także naprawdę luks, a wygląda to bardzo okazale. Mamy jeszcze jedną taką lampę, ale tę drugą wykorzystam w innym miejscu, a w jakim to Wam pokażę pewnie dopiero na wiosnę, bo jeszcze planuję zrobić jedną rzecz tutaj na tej działce. W każdym razie lampa super. Jak widzicie, tutaj mam coś zielonego, a to jest lubczyk. Ja uwielbiam lubczyk, zawsze mrożę, bo u mnie lubczyków w zupie musi być sporo, a na tym blacie stoi jeszcze opiekacz bardzo stary, znaczy on nie jest taki bardzo stary, ale już ich nie produkują, to jest taki niemiecki opiekacz. Kiedyś w akademiku, bo lata temu, jak jeszcze studiowaliśmy, to mąż miał taki opiekacz, a potem, po iluś tam latach, nie wiem, 10 lat temu może, okazało się, że kolega ma taki opiekacz, którego w ogóle nie używał i dał mojemu mężowi i z tego opiekacza wychodzą najlepsze zapiekanki. Nie ma lepszych, słuchajcie. Super, a tu moje placki z jabłkami, które robiłam dzisiaj na śniadanie, zresztą widziałyście na początku filmiku. Mam zamiar jeszcze przybielić te ściany, nie wiem, zastanawiam się, bo w kuchni są przybielone w tych dwóch pokoikach, natomiast tutaj Jest no to drewno surowe, ale wiecie, to surowe drewno ciemnieje, niezbyt ładnie już teraz wygląda, więc zobaczymy. Może zrobimy coś z tymi ścianami w zimę. Mam nadzieję, że nam się uda.
I to już wszystko, kochani, co chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że się spodobał, taki trochę inny. A ja czekam na wszystkie Wasze komentarze. Napiszcie mi, jakich kosmetyków używacie, jakiej witaminy C, jak jest u Was, jaka pogoda, co się z Wami dzieje. Już się z Wami żegnam cieplutko. Do następnego filmiku. Następny filmik będzie z Warszawy. Buziaczki. Pa, pa!